W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
O Matko Nieustającej Pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia.
Dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. W czas tego świętego nabożeństwa do Pana Boga przez ręce Maryi zanieśmy nasze prośby. Módlmy się szczególnie za cały Kościół Święty, zaczynając od papieża Franciszka, prosząc o zdrowie i Boże błogosławieństwo dla niego, a także o dary ducha mądrości, aby mądrze i mężnie kierował Kościołem Bożym. Prośmy w intencji biskupa naszego Andrzeja, który tak bardzo w tych dniach potrzebuje naszej modlitwy, i wołajmy z pokorą przez ręce Maryi o dar uzdrowienia dla niego samego, o dar wytrwałości, cierpliwości, ulgę w cierpieniu. Chciejmy prosić za naszych biskupów pomocniczych, Rudolfa i Waldemara. Prośmy Matkę Nieustającej Pomocy o wstawiennictwo za naszego księdza proboszcza, aby kierował nami mądrze, po Bożemu i prowadził nas wszystkich do zbawienia. Chcemy błagać za wszystkich kapłanów, którzy pracują i pracowali w naszej parafii, a także wyprzedzając, prośmy o Boże błogosławieństwo dla tych, którzy będą tutaj kiedyś pracowali i będą nam przewodzili. Chcemy modlić się za wszystkie osoby chore i starsze. Prośmy za dzieci i młodzież, za rodziny, za osoby samotne, za wdowy i wdowców. Módlmy się za siostry i braci zakonnych, przede wszystkim za naszą siostrę Tobiaszę. Prośmy za ministrantów, lektorów, marianki, za organistów, za wszystkich, którzy tworzą ten nasz lokalny Kościół, abyśmy wszyscy razem, ramię w ramię, szli w kierunku zbawienia. Matko Nieustającej Pomocy, wstawiaj się za nami i prosimy o Twoje wstawiennictwo też w intencjach szczególnych, które do Ciebie dzisiaj zanosimy. Ciebie, o Matko Nieustającej Pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła mi u Syna swego łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża.
Mateńko ukochana, proszę o pomoc w zdaniu egzaminu, o pomoc w szkole, o zdrowie i łaskę Bożą dla mojego syna Radosława. Twoja córka Ewa. Matko Nieustającej Pomocy, prosimy Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Aniele i Józefa, zmarłego szwagra Andrzeja. Niech Twój Syn miłosierny przebaczy im przewinienia i zaniedbania, niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Niepokalana Dziewico, Ty, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudziłaś naszą ufność w Twoją nieustającą pomoc, prosimy Cię, miej w opiece duszę mojej zmarłej żony Krystyny i zaprowadź ją do wiekuistej światłości i wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Proszę Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o ulgę w cierpieniach czyśćcowych dusz mojego zmarłego brata Bronisława i przyjęcia go do chwały Bożej. Dziękuję Tobie, Mateczko, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszelkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, a za tych, których postawiłaś na mojej drodze, którzy pomogli mi przetrwać ten trudny dla mnie czas. Matko Nieustającej Pomocy, proszę Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego o łaskę dla duszy Czesława Męczyńskiego, o miłosierdzie i radość nieba dla niego oraz o dalsze wspieranie jego żony. Prosimy Cię, Mateńko wszystkich dzieci, o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go od tych, którzy mu dokuczają. Proszę Ciebie, Mateczko Niebieska, o powstrzymanie u niego częstych stanów gorączkowych. Owoce tej nowenny składamy Tobie, Matko Nieustającej Pomocy, prosząc o powstrzymanie choroby u Alicji, o moc wiary w powrót do zdrowia i o łaskę nawrócenia dla najbliższych. Panienko Nieustającej Pomocy, uproś proszę dzieciątko, które trzymasz w swych ramionach, o ulgę w cierpieniu dla ciężko chorej Elżbiety Wardzyńskiej. Ty, Matko, widzisz jej cierpienie. Choroba nowotworowa odbiera jej nadzieję na uzdrowienie, a Twój Syn może wszystko. W chwili ciszy przedstawmy też intencje naszych serc.
Ty wiesz, o Matko Przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy. A my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Zaśpiewajmy pieśń.
O Maryjo, przyjmij dziękczynienia naszych sióstr i braci, którzy za Twoim wstawiennictwem doznali szczególnych łask. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy, wraz z tymi, którzy dzisiaj dali świadectwo o łaskach otrzymanych od Boga za Twoim wstawiennictwem. Dołączamy do nich naszą modlitwę i wołamy: dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za uzdrowionych z choroby.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za pocieszonych w strapieniu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za ocalonych z rozpaczy.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za podtrzymanych w zwątpieniu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za wyzwolonych z mocy grzechu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za wysłuchanych w błaganiu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za litość nam okazaną.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za miłość Twą macierzyńską.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za dobroć Twą niezrównaną.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Zaśpiewajmy pieśń.
O Maryjo, ubogaceni hojnymi darami, z tym większą ufnością przedstawiamy Ci prośby naszych braci i sióstr, szukających Twojej pomocy i wołamy. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Gorąco polecamy Ci, Matko Nieustającej Pomocy, prośby naszych braci i sióstr. Łączymy z nimi błagania w intencji wszystkich będących w potrzebie. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy, za chorych, abyś ich uzdrowiła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za strapionych, abyś ich pocieszyła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za płaczących, abyś im łzy otarła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy prowadziła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za zmarłych, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
O wysłuchanie wszystkich próśb naszych.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
O Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, która z taką czułością na nas spoglądasz, z dziecięcą ufnością śpieszymy do Twoich nóg, do Twoich stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej wołając, pomagaj nam nieustannie.
Pomagaj
Wielka Matko Boża,
Pomagaj nam
Matko nasza najlepsza,
Pomagaj nam,
pośredniczko nasza u Boga,
pomagaj nam,
szafarko łask wszelakich,
pomagaj nam,
Matko Świętej Wytrwałości,
pomagaj nam,
Tronie Miłosierdzia Bożego,
pomagaj nam,
Foremko naszego zbawienia,
pomagaj nam,
pogromczyni mocy piekielnych,
pomagaj nam,
umocnienie słabych,
pomagaj nam,
ucieczko uciśnionych,
pomagaj nam,
cudowna lekarko w chorobach,
pomagaj nam,
ratunku ginących grzeszników,
pomagaj nam,
nadziejo zrozpaczonych,
pomagaj nam,
patronko misji świętych,
pomagaj nam,
wychowawczyni powołań kapłańskich,
pomagaj nam,
mistrzyni życia duchowego,
pomagaj nam,
strażniczko czystości,
pomagaj nam,
opiekunko rodzin,
pomagaj nam,
czuła Matko sierot,
pomagaj nam,
Pani naszych losów,
pomagaj nam,
przewodniczko pewna do nieba.
pomagaj nam.
Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w ucisku i smutku. Módlmy się.
Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę.
Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę.
Dozwól prosimy, abyśmy wzywając
Dozwól prosimy, abyśmy wzywając
ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy, zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twojego odkupienia, które żyjesz i królujesz na wieki wieków.
ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twojego odkupienia, które żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Razem z Maryją, przyzywając jej wstawiennictwo, odmówmy teraz modlitwę, której nas nauczył Jezus Chrystus.
Razem z Maryją, przyzywając jej wstawiennictwa, odmówmy teraz modlitwę, której nas nauczył Jezus Chrystus.
Ojcze nasz.
Ojcze nasz.
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Najświętsze Serce Jezusa,
Najświętsze Serce Jezusa,
Niepokalane Serce Maryi,
Niepokalane Serce Maryi,
Maryjo
Maryjo Matko Nieustającej Pomocy, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, Królowo Kapłanów, Królowo Rodziny, Święty Józefie, opiekunie Kościoła Świętego. Święci Aniołowie Stróżowie nasi. Błogosławiony Czesławie. Wszyscy święci i święte Boże. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu.
Dobra Matka z jasnej góry, z wdzięcznym sercem dziś wznoszę wzrok. Miło podziękować za serce, które wzniosło życie mój krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W ramię słońce dnia i noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie, w ramionach. Jesteś tuż obok mnie, gdy upadnę, wyciągasz do więcej. Gdy mi ciężko, wykładasz to, co złe. To obecność zawsze czujesz wszędzie. Z tobą serce me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W ramię słońce dnia i noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w ramionach.
Choćby chmury przysłoniły zielony i zginęła z nimi twoja twarz. Wiem, że serce Twe oczy zawsze bielą. Wiem, że jesteś blisko, wiem, że trwasz. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W ramieniu słońce dnia i noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie,
Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W ramieniu słońce dnia i noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie,